Szkolna biblioteczka. Witajcie, dzieciaki. Czy zainteresowała Was historia Małpka i Słoniczki? W tym odcinku naszych bohaterów czeka niezwykłe spotkanie. Posłuchajcie. Krok słoniczki z początku był raźny, ale w trakcie wędrówki słoniczka zaczęła myśleć o swojej mamie. Im więcej myślała, tym mocniej tęskniła. Im mocniej tęskniła, tym cięższy i powolniejszy stawał się jej krok. Co się stało? Nie, nic, nic się nie stało. Jest mi tylko trochę smutno, gdy myślę o mojej mamie. Kim jest twoja mama? Słoniem, jak ja, tylko większym. I też umie fruwać? Chyba nie, nie wiem, nigdy nie widziałam fruwającej mamy. Dziwne, prawda? Czemu jest ci tak smutno, gdy o niej myślisz? Bo nie ma jej tu teraz przy mnie. Rozmawiając tak, posuwali się wciąż naprzód. Słońce niemal skryło się za wydmami. Cienie słoniczki i małpka wybiegały przed nimi daleko naprzód, aż w pewnej chwili cień słoniczki zatrzymał się w miejscu, a potem gwałtownie się skurczył. To słoniczka rozpaczliwie rozłożyła łapki na bok, tak jak uczyła ją mama, by pustynia nie wyrządziła jej krzywdy. Ale tęsknota słoniczki cały czas ogromniała i ku przerażeniu małpka słoniczka zaczęła powoli zapadać się w popielato-złocistym piasku. Słoniczko, uważaj! Zawołał małpek. Złap trąbą mój ogon i trzymaj mocno, cokolwiek będzie się działo. Słoniczka złapała trąbą ogon swojego przyjaciela i po chwili tylko ten kawałek trąby trzymający ogon małpka wystawał jeszcze ponad powierzchnię. Nie bój się, słoniczko! Wykrzyknął małpek i poczuł, jak trąba słoniczki zaczyna ciągnąć go w dół. Słoniczko! Zawołał jeszcze raz, a potem, mimo wzburzenia i strachu, wziął w swoje łapki sam koniec trąby słoniczki i czule ją pocałował.
W tej samej chwili słoniczka wynurzyła się spod piachu. Była wystraszona i zaczerwieniona. Jesteś, słoniczko, zawołał małpek, ściskając ją z radością. Małpku, tak ci dziękuję, powiedziała słoniczka, z ulgą łapiąc oddech. Bez twojej pomocy nie wiem, co by się ze mną stało. Pustynia prawie mnie pochłonęła. Mało brakowało, a i ciebie pociągnęłabym za sobą. Ale mnie nie zostawiłeś. Jesteś prawdziwym przyjacielem i bardzo dzielnym małpkiem. Twoja mama nie bała się o ciebie, gdy wyruszałaś w świat? Spytał małpek, zmieszany tymi pochwałami. Nie mówiła, że się boi. Gdy odchodziłam, pytała tylko, czy pamiętam jej rady. A pamiętasz? Pamiętałam, żeby owinąć trąbę wokół palmy i żeby rozłożyć łapki. Tylko tak mi brakowało mamy, że zapomniałam całkiem o tym, co było najważniejsze. Co było najważniejsze? Że kocha, nawet kiedy jest bardzo, bardzo daleko. Zapadła noc, nim małpek i słoniczka posłyszeli szum palmowych liści. Byli strudzeni, ale szczęśliwi, że wędrują razem, że za chwilę będą razem posilać się bananami i popijać kokosowe mleko. Ale kolacja wcale na nich nie czekała. Małpek pierwszy dostrzegł, co się stało. Ktoś buszował w moim gaju, kiedy nas tu nie było. Nie ma kokosów, nie ma bananów. To ja. W ciemności odezwał się głos. Kto ja? Paskudny wielbłąd, do usług, odezwał się znów głos. Oddaj moje banany, zażądał małpek. Nie oddam. Oddaj, poprosił zmęczony małpek. Zaprosiłem słoniczkę. Jest głodna i spragniona. Ja zresztą tak samo. Po co ci wszystkie kokosy i banany? Na pewno się przydadzą. Dlaczego nie chcesz nam ich oddać? Wtrąciła się słoniczka. Bo jestem paskudny wielbłąd. A nie możesz nie być paskudnym wielbłądem? A ty nie możesz nie być głodną słoniczką? Jeżeli tylko zjem kolację, to nie będę już głodną, tylko słoniczką. Nie możesz nie być paskudnym i zostać wielbłądem?
Chyba za dużo ode mnie oczekujesz. Pomyśl, może się nie udać. Zostanę paskudnym, a nie będę już wielbłądem. To by dopiero było. Tu głos się zaśmiał. Daj spokój, odezwał się małpek do słoniczki. Paskudny wielbłąd naprawdę jest paskudny. Mówiłaś, słoniczko, że rano byłaś z mamą nad rzeką. Chodźmy tam. Przynajmniej się napijemy. Idę z wami, odezwał się głos. Nie trzeba, sprzeciwił się małpek. Nie mówię, że trzeba. Idę z wami. Pójdziesz z nami, jak nam powiesz, co zrobiłeś z bananami i kokosami. Nie powiem, bo jestem paskudny. I pójdę z tego samego powodu. Chodź, małpku, nie będziemy się nim przejmować. Gdybym cię tak zdołał rozweselić, słoniczko, rozmarzył się małpek. Latać po ciemku to nie byłby dobry pomysł, pokręciła głową słoniczka. Latać? Zaciekawił się głos. Ale małpku, wskakuj mi na barana. Nie będzie ci zbyt ciężko? Nie. Krok słoniczki był jednak nieco ociężały, mimo że starała się nie myśleć o rozczarowaniu, jakie ich spotkało w małpim gaju i o paskudnym wielbłądzie, który uparł się im towarzyszyć. Zbudziło ich świergotanie ptaków nad rzeką. Nie bardzo pamiętali, jak i kiedy dotarli nad brzeg. Teraz za dnia mogli się tylko napić do woli, ale i poszukać czegoś do jedzenia. Po drugiej stronie rzeki rosły palmy daktylowe obsypane owocami. Nie umiem pływać, słoniczko. To się robi tak. Słoniczka obudziła się w wyśmienitym humorze. Wchodzisz do wody i wyobrażasz sobie, że jesteś albo psem, albo żabą, albo delfinem. I już. Ty sobie wyobrażasz, że kim jesteś? Że jestem psem. W tym momencie do ich rozmowy wtrącił się trzeci, zaspany jeszcze głos. Też mi pomysł. Słoń udaje, że jest psem, a małpa będzie udawać, że jest żabą. Już się obudziłeś? Westchnął małpek. I dalej jesteś paskudnym wielbłądem. Do usług. A umiesz pływać? Tak samo jak i ty. To chodź, słoniczko, płyniemy, powiedział zdesperowany małpek i nie zwlekając zanurzył kosmate łapki w wodzie. Jakby ci nie wyszło z żabką, to złap się mojego ogona, szepnęła słoniczka, gdy oddalili się już trochę od brzegu. A ja? Dobiegło ich przeciągłe wycie wielbłąda. Nie chcę zostać sam.
Nurt rzeki był porywisty i słoniczka i małpek nie mogli teraz myśleć o wielbłądzie. Gdy szczęśliwie dotarli na drugi brzeg, w pierwszej chwili zajęli się daktylami, ale trochę później, gdy najedzeni cieszyli się popołudniową siestą, przypomnieli sobie rozpaczliwe porykiwanie wielbłąda. Był taki paskudny. Nie sposób się z nim zaprzyjaźnić. Nie sposób, przytaknął małpek, ale może można coś zrobić, żeby nie był taki paskudny. Co takiego? Pojęcia nie mam. Słoniczka też nie miała pojęcia. Nie pomogły też zebry, które o zmierzchu przyszły do wodopoju, ani żyrafy, ani strusie. Wszyscy znali paskudnego wielbłąda i wszyscy bezradnie potrząsali głowami, bo nie wiedzieli, co z nim począć. Musicie odnaleźć hipopotama. On jeden będzie umiał wam pomóc, poradził im wreszcie pelikan. Jak go znajdziemy? Skwapliwie spytała słoniczka. Musicie go poszukać, odparł pelikan i odfrunął. Wiem, słoniczko, odezwał się małpek. Hipopotama znajdziemy w bajorku. A gdzie znajdziemy to bajorko? Tego małpek co prawda nie wiedział, ale słoniczka tak była pełna zapału, że ziemia prawie umykała jej spod nóg. Wskakuj, małpku, poszukamy, to znajdziemy. Tak mówił pelikan. Prędzej czy później gdzieś przecież jest. Mijały dni i noce, a małpek i słoniczka szukali hipopotama. Szukali i szukali. Może go wcale nie ma? Pytał czasem małpek. Może go nie ma? Słoniczka też miała wątpliwości. Chciałbym znów zobaczyć mój małpi gaj, zwierzał się małpek w chwilach zwątpienia. Chciałabym zobaczyć mamę, wyznawała słoniczka. Futerko mi spłowiało na słońcu, skarżył się małpek. Na łapkach porobiły mi się odciski. Patrz, prawie już zapomniałam, jak się fruwa, wtórowała słoniczka. Ale się nie poddamy. Nie poddamy się. No to w drogę. I wędrowali dalej.
W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Zapraszam Was na kolejny, a dowiecie się, czy słoniczka i małpek odnaleźli hipopotama i jak potoczyły się ich dalsze losy. Do usłyszenia. Czytała pani Agnieszka z biblioteki.